Poddaj się mnie! Będziesz służyć. Rozkazuję ci. Mrok, niczym głód, tylko się nasila. Powstań, bestio z Kamaworu! Nic nie ucieknie. Echa bolesnej przeszłości. W ich cierpieniu widzę siebie. Cienie istnień pragnących pamiętać. Spójrz, jak moi słudzy przeczesują świat. Oto manifest mojego cierpienia. W śmierci nie ma odpoczynku. Żywi czy umarli, nieważne. Wszyscy będą służyć. Nie masz pojęcia, jak to jest mieć złamane serce. To cena, jaką zapłacą za przeciwstawianie się królowi. Witaj, wuju. Zaś ja jestem mrokiem, który pochłonie ten cień w całości. Czy twoje wątpliwości i nielojalność czymś się różniły? Mocne słowa, jak na kombinatora i kłamcę. Ten strój wyszedł z mody już wieki temu. Odnajdę ją! Przeciwstaw mi się, a zginiesz! Nadchodzi mrok! Nie powstrzymasz mnie! Padnij przed swoim królem. Znaczysz tak mało. Żadna moc na tym świecie mnie nie powstrzyma. Isolde! Moje serce. Ech. Los mnie nie powstrzyma, ani nic innego. Moje zwycięstwo jest tylko kwestią czasu. Wyspy Cienia to zaledwie początek. Kto żyw, ten będzie służyć. Czarna mgła pochłonie wszystko.
Czy nie wystarcza, że wciąż daję i daję? Dołącz do pozostałych. Jeden cień podporządkowany wielu innym. Ten miałki świat nie da ukojenia. Moja królowa czeka na mnie za mgłą. Wszyscy żywi poddadzą się lub zginą. Cały świat zazna mego cierpienia. Robię to dla miłości, dla niej, dla nas. Nie będę stać bezczynnie. Słyszę, jak mnie woła. To wszystko dla niej. Odbiorę co moje. Wszystko co moje. Bez niej istnieje tylko ciemność.